Go. Cześć, tutaj Janek z kanału Janek Football i Freestyle. Dzisiaj pokażę wam dla odmiany yy, trik piłkarski. Będzie on wyglądał następująco, gdy, gdy przyjdzie mister Creeper. Pokażę wam, niesie pachołki. Adam! mister Creeper, panie Adam! Proszę przywitanie! O, przywitanie było. Więc mister Creeper przedstawiony, tata oczywiście za kamerą. Szybciej, sprężaj się, bo burza idzie. Dobrze. Panie mister Creeper, proszę postawić pachołki, grzybki przy tym. Tam, nie, tam, tam bramce poproszę. To może trochę potrwać. Yy, będzie, yy, to mogę powiedzieć, jaki to będzie trik. Będzie to połączenie triku yy, Neymara z takim okrążeniem piłki i ponownym wróceniem. Zastosowany będzie do niego także stopover, takie o, coś. Panie mister Creeper, proszę zabrać te ten. Trik będzie występował, yy, następująco będzie wyglądał, gdy Adam będzie, mister Adam Creeper, mister Creeper Adam posprząta pachołki i ustawi się jako bramkarz.
Ale gdzie mam dawać te pachołki?
Tu mi zostaw na tym, na tym bananie, jedne. Nie, czekaj, jeden wyciągnij, daj mi na banana, proszę.
Banan.
No banan to jest to. Środek banana, Adam. Tu. Tu środek banana. Tu jest banan.
No tu jest banan, widzę.
No, no dobra, wiem, powiedziałem ci źle. Wiem. Proszę na bramkę, Adam. Teraz możemy zaczynać trik. Za to bardzo proszę o kamerowanie mnie w miejscu akcji, tak żeby byłem, byłbym słyszalny. Mam nadzieję, że z tego triku też będzie wyjdzie ładna bramka. Panie mister Creeper, proszę się nie wygłupiać. Proszę się przygotować, bo dostaniesz petardę. mister Creeper to się kameruje. Dobra, mister Creeper, proszę na bramkę. Myślę, że możemy zaczynać. Pierwsze pokażę wam, jak ten trik wygląda na żywo. Na środku, dobrze. Okej. Do wykonania tego triku po- potrzebna wam będzie działające korki. Oczywiście strój sportowy niekoniecznie.
Kawałek wolnej przestrzeni, bramka, piłka, jakiś grzybek lub pachołek lub jakiś inny, na przykład starszy, młodszy brat, starszy lub młodszy brat lub starszy lub młodsza siostra. E, starsza lub młodsza siostra, wiesz, do postawienia. <laughs> Może być jakiś ręcznik papierowy, ja też zaczynam z ręcznikami papierowymi. Więc przechodzimy do tutorialu. Na początek zrobimy taki okrężny, takie okrążenie od wewnętrznej części piłki. Jak mamy piłkę tutaj od tej strony, to tutaj z tej. Potem wracamy się, czyli mamy już, podbiegamy do piłki i zabieramy piłkę stopover, czy jakieś tam prowadzenie piłki w stylu.